Siemanko, ja jestem CityFunStudio. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić za pomocą strony internetowej kawał yy, na przykład jakiemuś koledze. Oto otwieramy naszą przeglądarkę. Wchodzimy w link podany w opisie. Yy, I mamy tą stronę. Możemy yy, na przykład dać lewe newsy i później to wyjaśnię. Lewe newsy. Chyba nie muszę tłumaczyć. Encyklopedia i test I Q. Mamy na przykład yy, lewe newsy. Wchodzimy i na przykład w bagażniku dyrektora. Zaznaczamy i tu wpisujemy yy, imię, imię i nazwisko jakiegoś, komu chcemy wyciąć ten kawał. Yy, na przykład, nie wiem, jakiś tam Adam yy, Nowak. Dajemy przygotuj sabotaż. I tu jest ten link, go przesyłamy koledze. Jak chcemy zobaczyć, jak to będzie wyglądać, wchodzimy tutaj i nam pisze Adam Nowak w bagażniku Kaddafiego. Tak na pierwszej stronie. To jest raz. Tak samo możemy zrobić przeprasza premiera. Dajemy przygotuj sabotaż. Tutaj Adam Nowak. Jest mi głupio z powodu tego incydentu. Reszty już nie będę objaśniał, bo sami sobie sprawdzi-, sprawdzicie. No i myślę, żeby, że to będzie na tyle. No to dzięki, cześć.